I tutaj gdzieś odzywa nam się derkacz. Ta przewrócona topola, która przed nami się znajduje, w tle cały czas posłuchajcie derkacza. To najprawdopodobniej młody samiec, dorosłe samce, które mają, są terytorialne, zazwyczaj odzywają się w nocy. Natomiast młode mają to do siebie, że próbują swoich sił wokalnych właśnie w okresie, tak jak teraz, czyli w ciągu doby. No, pięknie nam się odzywa tutaj, nie musieliśmy go stymulować, czyli na przykład udawać samca, innego samca, żeby go zmusić do odezwania się. Sam się z siebie odzywa. Tam przed nami jeszcze przewalona topola, ona od 3 lata temu chyba uległa siłą natury i się przewróciła. W tej chwili jest to czatownia dla gąsiorka. Ten gąsiorek tutaj ma świetne miejsce zarówno do gniazdowania, bo tam się stworzył. Są tutaj takie kępiaste wierzby, jak widać. No i wokół samej wierzby wyrosło kilkadziesiąt odrostów, więc jest idealne miejsce, żeby mieć taką czatownię i tutaj z niej korzystać i polować. Próbujemy podejść pod źródło tego hałasu, czyli głosu derkacza. A słychać go coraz lepiej. No i będziemy szukać mieczyków. Mieczyki są już. Nie, to nie mieczyki. To nie mieczyki, niestety nie mieczyki. One co roku mają, nie zaskakują. W zeszłym roku było tutaj dosyć sporo w tym miejscu, a w tym roku nie widać.